Uzi, ty może sobie gdzieś tutaj siadniesz? Pudełka tam są. Roboty lubią pudełka, nie?
Co? Nie.
Jestem przyjaciółką, a sekrety to szantaż. I nie chodzi o futbol.
Okej. Czy twój sekretny kumpel chce się dowiedzieć o futbolu, czy...
Dlaczego syn atakuje swojego morderczego pupila? Jesteś głupi czy coś?
A tak.
Dla mnie spoko. Jazda. Ej, wyglądasz znajomo. Patrz na drogę. Masz skrzydła?
Tak jakby?
Skup się! Lewa. Czy umiałbyś wynieść ten krzyż na powierzchnię? Szukam ciacha o imieniu Kan.
Taty Uzi? Co?
Skąd znasz moją córkę?
Mordercze drony to złe towarzystwo. Niszczą drogę ucieczki z planety, moją żonę. Moja córka mająca inne hobby poza kanibalizmem i nightcorem?
Potem planeta i tak jakby w połowie implodowała. Ludzie zrobili pobudka na powierzchni, mózg poturbowany na tyle, żeby mieć dzieci, a reszta to słaba, głupia historia. Przestań. Teraz Solver znalazł drogę z powrotem, żeby to skończyć. Kto jest gospodarzem?
Że Uzi? I czerwonooka...
Dzieciak Jewy, wiem to głupi. Które z nich właśnie chciało nas zjeść?
Obiecuję. To poczekać, aż sama jej o sobie powiesz?
Ugh, spadaj.
Nori, jesteś martwa.
A ty, kurczę, uziemiona.
Wściekłość.
Lori! Powinienem wspomnieć, że Uzi i ja...
Co?
Uzi Dorman. Te rzeczy zabiły twoją kurczę matkę!
A nie, ja nie.
Ej, pani Usiu, nie jesteś moją mamą!
Uzi!
Co? Nie mówiliśmy nic o być obleśnymi i...
To była twoja mama!
Co?
Czekaj, nie!